Zaczynałam pracę w Trójce, zarabiałam grosze, nie miałam pieniędzy na mleko w proszku dla mojego dziecka. Pamiętam, że nie dostawaliśmy honorariów, bo nie było honorariów na przykład przez 2 miesiące. Ale pamiętam też, że za moje pierwsze honorarium, kiedy jeszcze nie miałam dziecka, poszłam do jakiegoś takiego butiku, były takie butiki i kupiłam sweter za całe to moje honorarium. On oczywiście chyba nie był tego wart i pamiętam taka realizatorka Barbara Głuszczak, cudowna pani zresztą, nie ma już jej z nami niestety, powiedziała: Moniciu, coś ty zrobiła. Za całe honorarium taki sweter. On miał takie drzewo z wisienkami. Był na drutach zrobiony ten sweter. <laughs> Taka była sytuacja. Także wie pani, to nie jest tak. Wie pani, ja swoje życie spędziłam nie w fotelu przed kamerą, tylko większość mojego życia spędziłam jeżdżąc po Polsce, robiąc reportaże, zwiedzając cały kraj z mikrofonem, potem latałam po Sejmie z mikrofonem dniami, nocami. To nie jest tak, że wszystko mam dane od tak teraz, tylko dzięki mojej ambicji, pracy mam to, co teraz mam.
No, wszyscy wiemy, że przecież dużo pani pracowała.
Także nie jestem oderwana od życia, nie jestem oderwana od życia, naprawdę.